Hejos, tutaj Lorteck. Chcecie wiedzieć, skąd moje zamiłowanie do tych nietypowych gier? Cofnijmy się o kilka lat i zobaczmy protoplastów ówczesnych gier komputerowych. Hejos, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lorteck, a to jest kolejny odcinek naszej RetroTeki i dzisiaj produkcja disneyowska, chyba jedna z najbardziej pamiętanych i nostalgicznie wspominanych produkcji, czyli Chip and Dale. Gdyby ktoś tam nie kojarzył, to nie Chip and Days, tylko Chip and Dale. I można też było tutaj grać sobie właśnie na dwóch i na jednego. Jeden grał właśnie Chipem, drugi grał Dale'em. My dzisiaj sobie zagramy Chipem. I to była taka mega produkcja właśnie, o, tutaj były takie intra, nie? Takie wejściówki, cutscenki, coś, te sprawy i no, wiadomo, że można było sobie rozkminić fabułkę. Właśnie jakiś sterowiec przyleciał do jakiejś fabryki z nazwą Fat Cat. Pewnie jakaś instytucja, ale sobie tutaj ominiemy. O, właśnie, nawet już chyba się ominęło. No i chodzimy po kuchni, jesteśmy jakby takimi wiewióreczkami. Mamy do dyspozycji jakieś tam skrzyneczki i tak dalej. Możemy się w nich chować, możemy nimi atakować. Były jabłka w pierwszej części w ogóle. Łocie chuj, zajebał mi. Aj. Ogólnie chyba jedna z najlepszych gierek, jeśli chodzi. No nie, no tych gier było tak mnóstwo, był w ogóle taki wybór, one były mega tanie i tak dalej, można było się tak nabawić. Po prostu epic. I każda taka gra była wymagająca i wymagała od gracza dużego zaparcia, bo fakt faktem nie można było sejwować. Wiecie co, ja sobie tutaj przesunę kawalindek, bo widzę, że nope.
Widzę, że tutaj taki czarny coś mi... Ale to tylko w niektórych produkcjach mi tak wyskakuje. O, teraz będziecie mieć chyba dobrze, nie? O, i sobie zejdziemy na dół. I mamy kolejną jakby taką rundę. Znaczy część rundy właściwie. Mamy taki checkpoint. To jest w sumie jakieś tam ułatwienie, nie? Bo nigdy nie ma... O, widzicie, tutaj mamy oponentów. Ten z łyżki może nam na przykład odbić... Zaraz wam pokażę, na jakiej zasadzie to działa. Patrzcie, jak jesteśmy w jego kierunku strzelimy. O, widzicie? Możemy nam odbić. Musimy mu w plecy wywalić to. A pójdziemy sobie dołem, bo już nie mam tego. A nie, w sumie mam. Patrz, jak w plecy, to on wyrwie, nie? I mogę na przykład z tego wziąć i nim go wyrzucić, nie? To jest po prostu taki epic, nie? I te przygody tutaj były jakieś tam bossowie i tak dalej. Niestety ja przegrałem, ale polecimy sobie dalej. Ło, zapomniałem. Te właśnie w tych skrzynkach one tam, można je rozpoznać w sumie, one się tam czymś różnią. Ło, widzicie, wydrzebał mi. I dostałem luję ogłuszacza. Tylko nie wiem, czy to jest bonus ogólnie, więc trzeba uważać na to. O, tu jest sobie ten taki schowany, ale mu walniemy. A. Dobra, wywalony. Jeszcze raz jak w niego walniemy, to poleci sobie w kosmosy. Pyk. No i ogólnie na początku naszą przygodę zaczynamy w kuchni. Jak to... Dlaczego nie mogę skoczyć stąd? A, dobra, nie ogarnąłem. Ło chuj, to był ten ukryty. Ale mi zadrzebał, nie? Ale przykre. Już chciał się zamachnąć i mi wydrzebać, ale tu się nie damy tak łatwo ograć. I tutaj też jest znowu ten taki majster, więc wypierniczaj. Dobra. Na butelkę nie mogę wskoczyć chyba. Wiem, że jakoś tu idzie wskoczyć, ale... Aha, tu musimy mieć sojusznika. God damn, tym mendo. No. Od. Jakieś piekarniki. Zbieramy właśnie takie punkty RR. Zespół RR. Rescue coś tam. I za to chyba też mamy jakieś tam życia i tak dalej, nie? O, właśnie. Muszę wykorzystywać właśnie cechy defensywne tych skrzynek, czyli można się tam schować. Ogólnie chyba lepiej wydaje mi się być do góry. No zawsze sobie lubię chodzić do góry, bo było tak jakby trochę bezpieczniej. Tutaj o właśnie jakieś krany, coś. To zaraz to ogarniemy. O, to jakaś pszczółka nam napuści wodę i będziemy mogli sobie przeskoczyć na kolejny poziom.
O, tutaj mamy tego, chomiczówkę. On nam rzuca jakieś żarcie dla kotów. Oczywiście to zabieramy. A widzicie, już się poprawił z powrotem obraz, ale to... Nie wiem dlaczego. I tu mamy bossa jakiegoś pierwszego, nie? To jest jakiś tam królik na spryskiwaczu. Nie wiem, co to jest właściwie. I to ogólnie było takie wymyślne. Te gry były mega wymyślne. Na przykład uciekaliśmy... Ło, spadło na mnie, ale przykrość. A na przykład graliśmy myszą i zbieraliśmy sprzęt RTV po domu. No tak było. Takie dziwne gry właśnie, produkcje. A, nie zdążyłem złapać. A, zleciałem, ale bieda, nie? I mamy game over niestety. Ja się zastanawiam, czy w takich grach były kody i można było sobie właśnie tak ogarnąć to. Były jakieś na przykład jakieś tam kilkucyfrowe kody, które się wpisywało, jak się doszło do jakiegoś tam momentu, albo na przykład na padzie trzeba było jakieś tam strzałeczki pomanewrować i też można było sobie odkryć jakieś tam fajne bonusiki, nie? A w ogóle najbardziej epicka była gra w dwóch i jak się przeszło tam parę tych poziomów, to naprawdę było mega fajnie, nie? Ludzie mieli taką satysfakcję z tego. Właściwie, no to był taki bardzo duży zabieracz czasu, ale matka miała spokój przez jakiś czas, bo tam się nie hałasowało, nie? Tylko się cicho siedziało, żeby siedzieć jak najdłużej przed tym telewizorem. No właśnie, bo to, <clears throat> nie wiem, bo mam ogólnie młodszych takich odbiorców, więc właściwie nie ma takiego źródła dokładnego, do którego mógłbym kierować właśnie te materiały, ale chciałbym, żebyście poznali te epickie tytuły, bo to są właściwie protoplaści dzisiejszych gier komputerowych, więc naprawdę o, zdrzebałem. Kurde, tak nie można tak na dzikusa trochę, nie? Dobra, temu zadrzebiemy. I teraz ostrożnie jakoś tam zagramy. Polecimy sobie górą. <gasps> Ale mi drzebnął. Co za menda. Muszę mu w plecy walnąć, nie? Dobra, nara. <laughs> Zadrzebałem mu z kolegi. No goddammit, zawsze zapominam o tym łosiu tutaj.
Nara. Na razie pozdrów Kazie i te sprawy. O, tu jest ten taki menelek, ale to sobie go ominiemy. Jeszcze mu drzebnę na koniec. Dobra, ostrożnie spróbujemy. Nara. O, i do dziur. A, tam było życie, nie? Ta gwiazdeczka jakby, ale no nie mogę jej wziąć niestety ze sobą. Polecimy sobie górą, bo myślę, że będzie prościej. Tu się schowamy. Ło, widzicie? Się odbiła koleżanka nam tutaj. Nie mogę tak raszować, żeby tak nie zdrzebać, nie? I właśnie sobie ochronę jakby tak swoją straciłem. Ale myślę, że będzie ok. Tu jakiś lampa Aladyna. Właśnie Aladyn też była epicka gierka. Ale pokażę wam jeszcze w ogóle takie epickie tytuły jak Just Jack Rabbit i właśnie jakieś tam Mario Galaxian i te sprawy. Dobra, mamy kolejne podejście z bossem. Teraz myślę, że sobie poradzimy. On nie ma jakiegoś tam zasięgu, ale trzeba na niego uważać. O właśnie, drzebnął mi. Jeszcze dwa razy i będę musiał zaczynać od początku. Muszę też uważać, żeby na głowę mi nie zleciało, to nie? To się tam też porusza jakimiś tam schematami, nie? Więc... A, zleciałem. Ale widzicie, dostał jeszcze, nie? Przy tym. Mogę do góry rzucać, ja zapomniałem o tym. Jak się strzałkę do góry wciśnie, to można go tak omiatać, ale... Łe! Widzicie, to chyba najbardziej trudne jest to, żeby nie zlecieć. Właściwie w każdej grze taki upadek z wysokości kończył się z tym, że zazwyczaj traciliśmy wszystkie nasze tam życia, nawet te serduszka. Możemy otrzymać obrażenia od przeciwników. No ale niestety jak zlecimy, to tracimy bonusy albo na przykład jakieś achievementy, które zdobyliśmy. Achievementy. Czyli to nie do końca... O ty chuju. Jakieś tam dodatkowe statystyki, jak na przykład lepsza broń czy coś, nie? Więc trzeba było uważać często. Na przykład była taka gierka Kot Felix i tam też mieliśmy jakieś tam modele, jakieś tam czołgami jeździł, coś, jakieś pływające robotami innymi takimi sraty pierdziaty. No i właśnie to było takie mega fajne, nie? Sobie przeraszujemy do bossa, myślę. Żeby nie stracić za dużo żytek. O właśnie, bo później, żeby z racji tego, że tu save'ów nie było, to trzeba było przeraszowywać czasem i się na pamięć uczyliśmy tych wszystkich mapek, gdzie co jest i tak dalej, żeby tego unikać.
No niestety nie wiem, jak tam przejść przez to. Czy może tak? Nie. Nie, nie wiem. No musiałbym mieć chyba tego majstra swojego, Dale'a, żeby mi pomógł tam wejść, nie? A bez Dale'a jest to chyba niemożliwe. Dobra, na razie. Jak będziecie chcieli jakiś gameplay taki dłuższy z jakiejś gry, to śmiało można prosić, ja z miłą chęcią nagram dla was, nie? Takie, że na przykład przejście całe albo coś takiego, bo w tym emulatorze, czyli jakby taka platforma, która udostępnia mi grę, to mogę sobie zapisywać, nie? Więc to jest jakiś tam plus, więc myślę, że to ułatwiłoby mi przejście na przykład takiej gry, nie? Damn, ale jest... Ło, dostałem ze skrzynki, dostałem luja ogłuszacza, ale myślę, że tutaj nie będzie źle. No, trzeba uważać na tego. Dobra, dostał. On też się będzie poruszał jakimiś schematami, więc na to musimy zwracać uwagę, nie? A, dostał ze skrzynki. Dobra. Nie trafiłem tym razem, ale to nic. Dostanie. Co za ciota. Frajer. Haha. No i wygraliśmy. Jest elegancko. Będziemy mieli kolejną rundę. Tak myślę. Stage clear i te sprawy. A. Ło, mamy bonusową rundę i nie wiem właściwie, co teraz zrobić. A, mogę rzucać do góry takimi i sobie mogłem strącić coś fajnego, ale nie pomyślałem. Znalazłem jakąś bombę czy coś. Teraz mamy jakieś kanały tutaj. Patrzcie tą grafikę, ona jest w ogóle epicka, nie? Te gierki były tak świetne. O, tu mogę wchodzić sobie, tylko trzeba uważać na tą rybę. Trzeba pamiętać, żeby zabierać sobie protektora jakiegoś. Łe, o właśnie. Pamiętam, że w pierwszej części chyba były właśnie takie jabłka czy coś i one powodowały, że nasze wiewióreczki się męczyły trochę. Czasami trzeba się zastanowić, czy warto wyrzucić, o, teraz to zrybałem, taką skrzynkę, czy lepiej sobie ją zostawić, na przykład na później, nie? Pójdziemy dołem, zobaczymy, co tutaj się kryje. O, i przeszliśmy dalej.
Dobra. Weźmiemy sobie skrzyneczkę na drogę i możemy jechać dalej tutaj. Spróbujemy rozwalić majstra. Dobra, gitara. One mogą się respić, więc trzeba uważać na to. O chuj, tutaj nie mam... Dobra, gitara. Tu przeskoczymy sobie. Nara. Na razie pozdrówkazie. Jak się uda Robin Hooda. O god damn. Spierniczej. Co za ciota. Mnie tutaj... O cię chuj. No i widzicie, zostało mi ostatnie żytko. Trzeba uważać bardzo. A, dżebnął mnie. Widzicie? Jakoś tam nie wykorzystałem fajnie tego potencjału. Tu się krył, więc trzeba tam uważać. Tego trzeba jakoś drugiego uniknąć. A się zastanawiam, jak to zrobić. To jest pytanie. Trzeba go wyprzedzić jakby, nie? I wtedy... Bo on mnie atakuje. Będzie ciężko z tym jednym. Dobra. Zabieramy sobie skrzyneczkę. O, tam był ten. RK była, nie? Trzeba pamiętać, że za każdym razem trzeba mieć tą... O, widzicie? Teraz mogę sobie śmiało ten... On mnie nawet jak zaatakuje, to zginie. Głupi śmieć. Pięknie. I mamy bossa. I teraz trzeba jakimiś schematami, nie? To jest jakiś tam szczur kanałowy czy coś tam. Ło, ten dostałem, ale to nic. Ogólnie trzeba go tam przeskakiwać. Tu była taka zręcznościówka typowa. Łocie. A, nie mogę być na tym. Lepiej, żebym był na środku, bo on celuje we mnie jakby. Ja muszę mieć kamień, żeby mu przydrzebać. No niestety padłem. Ten wydaje się taki jakiś epicko trudny, nie? Dobra. O, god damn. Dobra, zadrzebiemy mu. O, nie, chyba tego nie wygram. Nie sądzę, przynajmniej, żebym miał to zrobić. Bo mnie odpycha jeszcze wiatr jakby taki, nie? O, padłem. Niestety. I widzicie, takie gierki się zaczynało wtedy od początku, nie? Więc mieliśmy jedną szansę, takie Dark Soule się chowają teraz. Znaczy może nie, ale... Dark Soul też jest trudną gierką, więc... No to co, ja myślę sobie skończę tutaj. Tymczasem zapraszam was do kolejnych odcinków. Ja sobie jeszcze tutaj pogram troszeczkę. Pamiętajcie, że jeśli chcecie emulator plus właśnie taki ROM do gierki, to pod filmem macie link.
Nie jest to reflink na szczęście. Link i odnośnik właśnie do pobrania tego programu i tej gierki. Znaczy do gierki sobie tam znajdziecie, nie? Bo to tam nie jest proste. Po prostu szukacie po tytule i jest gitara, nie? Tutaj dołami idziemy. No to co, trzymajcie się, pa pa.